Że go Riec wypromował, to Brytyjczyk naprawdę albo mu zazdrości tego, że ma wielokrotnie więcej subskrypcji od niego i więcej wyświetleń. No ja tak myślę. Moja opinia to jest, że Chleb z cukrem to jest naprawdę dobry kanał i żeby się dalej rozwijał w tych filmikach z animacjami. Więc możesz jeszcze coś dodać, bo ja już nie wiem.
Tak, chciałem dodać, ale dokładnie zapomniałem, co chciałem dodać tak naprawdę. No a właśnie, że znalazłem właśnie pod tym filmem pełno komentarzy typu, że zazdrościsz, że 11-latek lepiej zrobił kanał od ciebie i tak dalej, no nie? Że jest, przecież Chleb tam napisał pod tym filmem, że chłop mu chciał film montować, a teraz tak go obgaduje.
Mhm.
Więc ja nie wiem, jak kurde, w jaki sposób takich ludzi trzeba ustawić, znaczy co ja mówię, po prostu jak z takimi ludźmi się dogadać, żeby faktycznie po prostu dali spokój takim dzieciom dosłownie, w sensie też mam 13 lat i tak, żeby po prostu dali spokój takim dzieciom, już kurde, nie mówię o tym, że hejty i tak dalej, ale że na przykład taka wiocha, że na wszystkie dzieci, które są na YouTubie, nie dają im spokoju ludzie, tylko jakieś kidosy ciągle mówią na nich, kidosy, kidosy, kurna, twoja stara i tak dalej. Czekam na demonetyzację i w ogóle no tak jest i to jest właśnie smutne, jak ludzie się nie szanują w tym świecie, że po prostu chciałbym, żeby się ogarnęli z tym. I to jest moja opinia. No, taki dodatek.
Robimy na chwilę cięcie.